Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie, kochane raki. W tym filmiku chciałabym Wam przedstawić taroskop na październik. Zobaczymy, co ewentualnie Was czeka, kochane raki, w październiku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tutaj, zanim zaczniemy wykładać karty, to jeszcze tylko przypomnę, że żebyście pamiętali, kochani, że nie wszystko e, będzie z Wami rezonować, bo to jest e, ogólna wróżba, czyli nie będzie dla wszystkich. E, weźcie dla siebie tylko i wyłącznie to, co dla Was, e, co z Wami rezonuje, co do Was pasuje. No i pamiętajcie, że karty to jest cudowna wskazówka, ale karty to są tylko karty i um, decyzje o życiu, decyzje o sobie podejmujemy sami. To jest też bardzo ważne, pamiętajmy o tym. No i kochane raczki, już patrzymy, co u Was, co u Was ciekawego w październiku. Zobaczymy już. Dobra, już patrzymy, co tu. No, kochane raki, zaczyna się, zaczyna się poważnie, powiem szczerze. Ale nie będzie aż tak. Nie będzie aż tak poważnie. Będzie całkiem, całkiem fajnie. Tutaj jeszcze Wam kartę od wyroczni dam. Zobaczymy, co wyrocznia ma do Was ciekawego Wam do powiedzenia. I patrzymy już. No pięknie. Bardzo fajne karty. Słuchajcie, kochane, kochane raki. Ja myślę, że ym, w październiku, z tego co widzę, to przede wszystkim, kochane raki, Wy będziecie, wiecie co, na początku października, ym, wiecie, nie tyle odchodzić od czegoś emocjonalnie, co możecie, słuchajcie, odkryć coś w październiku, bo tutaj jest księżyc, czyli może być jakaś tajemnica, która zostanie odkryta i to Wam pomoże wręcz odejść od czegoś. To Wam pomoże, słuchajcie, wręcz to, to czego się dowiecie, może ogólnie Wam pomóc właśnie odejść emocjonalnie od czegoś, wyleczyć się, o tak to powiem. Dlatego, że miesiąc kończycie bardzo ładnie, miesiąc kończycie już takim spełnieniem, spełnieniem marzeń i słuchajcie, naprawdę bardzo fajną energią, więc na początku może być tak, że troszeczkę będzie, troszeczkę będzie emocjonalnie, ale później, później w miarę jak październik będzie płynął, będzie coraz lepiej. I słuchajcie, to co jest jeszcze fajne, możecie spotkać kogoś, kogo dawno nie widzieliście.
I ta osoba może coś wspomnieć, może coś powiedzieć, co po prostu sprawi, że właśnie się dowiecie albo coś się wyjaśni. Może to być też bardzo związane z kobietami, z kobiecą energią. To może być kobieta, którą poznacie, może być, przepraszam, spotkacie, albo kobieta, która, matka wasza, to może być wasza mama, wasza babcia. Tak jak mówię, dużo kobiecej energii tutaj jest. I to może być któraś z tych kobiet, o której się czegoś dowiecie lub od niej się czegoś dowiecie. No i jedziemy, kochane raki, tutaj dalej. Zobaczymy, co, co u Was. Wy macie, słuchajcie, też bardzo, bardzo zbalansowaną energię, bo macie i energię kobiecą, i energię męską w tym, w tym miesiącu, więc będzie tak, będzie bardzo fajny balans. Um, I słuchajcie, w tym, ten miesiąc to jest dla Was miesiąc spełniania marzeń i miesiąc manifestacji. Więc jeśli Wy czegoś, y, czegoś chcecie bardzo, to y, manifestujcie, wyobrażajcie sobie, że już to macie i uważajcie na negatywne myśli, uważajcie na słowo nie, dlatego że macie maga w tym miesiącu i mag przyciąga wszystko, o czym myślimy. Więc jak będziecie w braku, będziecie myśleć, że nie macie, będziecie myśleć, że nie ma, no to, to rzeczywiście nie będziecie mieć. E, więc tutaj uwaga na myśli, ale to nie tylko, wiecie, to nie tylko chodzi o październik, tylko to chodzi o, o całość, e, żeby wyjść z tej właśnie energii, energii, która jest negatywna. Um, I z tych myśli, które są również negatywne. I kochani, jeśli chodzi o październik, to wiecie co, ja mam wrażenie, że wy z jakiegoś powodu e, przestaniecie czuć, że po drugiej stronie jest lepiej. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Tu mam wrażenie, że to będzie się, wiecie co, dotyczyło, dotyczyło bardzo par, które już jakiś czas są ze sobą. E, to jest oczywiście, wiecie, bardzo taka, bardzo szczegółowa y, prognoza, pomimo że to jest dla raków wszystkich, tak, które będą słuchać. Ale słuchajcie, drogie raki, jeśli jesteście w sytuacji, że jesteście albo w małżeństwie, albo w związku, który już trwa jakiś czas i było nudno i myśleliście, że wiecie, tak, tak to się mówi, tak, że, że ktoś ma lepiej, że ktoś jest fajniejszym partnerem, tak, to słuchajcie, ja mam wrażenie, że w tym miesiącu um, właśnie ta energia się wyrówna. Że tak naprawdę zobaczycie, popatrzycie na tego swojego partnera i tu mi przychodzi, co się może stać, jeśli chodzi o ten, o ten y, księżyc, już Wam powiem. Tu mi przychodzi, że Wy popatrzycie na swojego partnera czy partnerkę jak na przyjaciela. Nie tylko jak na człowieka, który, z którym, y, którego kochacie, ale również na człowieka, na którym rzeczywiście możecie polegać, na którym rzeczywiście możecie tutaj z którym być, który jest waszym przyjacielem, który jest człowiekiem, z którym pójdziecie w tany i pójdziecie popłakać. I ta energia właśnie się wyrówna, słuchajcie. To jest tak jakby ten, ta mgła, którą mieliście, po prostu opadnie. A ona może opaść, słuchajcie, dlatego, że wyjdą sekrety kogoś innego. I może być tak, że ten księżyc ujawni po prostu, że ktoś, o kim myśleliście, że jest w takim cudownym związku, tak naprawdę w tym cudownym związku nie jest. I to Wam pomoże zobaczyć, docenić własnego partnera, kochane raki. E, zwłaszcza jeśli, słuchajcie, jesteście z bykiem. Jeśli macie byka to, to, to jako partnera, to, takie, to, to, to zaczniecie go jeszcze bardziej doceniać. Byka albo wodnika, to się pokazuje, moi drodzy, najbardziej. Ale tutaj, wiecie, tutaj e, może być każdy znak również, to nie ma, nie ma aż takiego dużego znaczenia. Um, I słuchajcie, wy tak, tak jak mówię, wy możecie bardzo obserwować tego waszego partnera, bardzo obserwować tutaj, wiecie, znajomych czy przyjaciół, którzy, o których myślicie, że mają taki cudowny związek i nagle się właśnie okaże, słuchajcie, że oni tak naprawdę coś tu zgrzyta, tak, że to nie jest wcale nic takiego, co wy myśleliście, że to, że jest. I słuchajcie, kochane raki, energia się wyrównuje pięknie, e, manifestujecie, dostajecie to, co chcecie i tak naprawdę kończycie miesiąc pięknie, rodzinnie. E, być może, słuchajcie, nawet pary, które przechodziły kryzys, e, zrobią e, taki zwrot, że się zaręczą, że zaczną myśleć o ślubie. E, może być tak, że pojawi się dziecko lub pojawi się myśl czy rozmowy o dziecku. E, I słuchajcie, naprawdę skończycie ten miesiąc fajnie. Tutaj wiecie co, nad waszym związkiem, nad waszym życiem w tym, w tym miesiącu zwłaszcza, będziecie mieć piękną opiekę z góry. Czy to są anioły, czy to jest Bóg, czy cokolwiek, w co wierzycie, że, że was, za wami się opiekuje, to będziecie mieli jeszcze większą opiekę w tym miesiącu. To jest bardzo fajne, kochani. Naprawdę, naprawdę fajnie, że taka opieka jest. To jest cudowne. Um, I kochani, jeśli chodzi o kartę od, um, od tutaj wyroczni, to wy macie um, jesień, czyli to jest odrodzenie troszeczkę, tak? Zrzucamy w tym miesiącu um, to, co było, to, co było wcześniej, tak? Zrzucamy tą, to jest, wiecie, tak jak we wrześniu, we wrześniu, no we wrześniu, w październiku, na jesieni przygotowujemy się do tej zimy, to wy tak będziecie sobie gromadzić wszystko, będziecie się przygotowywać do tej zimy, zrzucać trochę te, ten ciężar, który był i tak naprawdę bardzo ładnie pójdziecie później do przodu. Wiecie co, fajnym, Może być taki ciężki miesiąc z jednej strony, ale powiem szczerze, kochane raki, że Wy tego, ten, przez ten miesiąc przejdziecie bez żadnego, bez żadnego większego problemu, e, bo bardzo szybko zaczniecie widzieć, że coś tutaj, wiecie, coś tutaj e, nie, nie zgrzyta w, w związku u kogoś innego, o, ko-, o kim myśleliście, że jest naprawdę szczęśliwy. E, no i zaczniecie doceniać swoich, zaczniecie doceniać swoich ludzi, że tak powiem. E, kochane raki, wszystkiego dobrego na ten miesiąc, wszystkiego dobrego w październiku. Em, oby wszystkie Wasze marzenia, wszystkie Wasze plany się spełniły tak, jak chcecie, żeby się spełniły. Em, I kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Em, no i chyba widzimy się, nie chyba, a raczej na pewno widzimy się w kolejnych filmikach, moi drodzy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia.